Arkadiusz Dąbrowski, dobry wieczór. Naszym gościem jest Radosław Rademenez Blonkowski, rekordzista świata w najdłuższym rapowaniu. Dobry wieczór.
Dobry wieczór bardzo.
W Polsce szczególnie ludziom w podobnym wieku do mnie imię Rademenez kojarzy się z kotem i z serialem Siedem Życzeń, ale dla młodszych ludzi, dla takiej gimbazy, no Rademenez to kozak, który przez nieprzerwanie przez trzydzieści sześć godzin rapował. Czujesz tą popularność na ulicach? Jak się zmieniło twoje życie po pobiciu tego rekordu Guinnessa, rekordu świata?
Ja powiem tak, jakoś szczególnie nie zmieniło się na tyle życie, że coś zaczęło się tak, takie diametralne zmiany. Natomiast spotykam się z tym, jeżeli pojawiam się w jakiejś szkole, gdzieś prowadzę jakieś zajęcia albo gdzieś występuję, że ludzie mówią, a to ten gość, co zrobił rekord Guinnessa. Nawet skacząc w jednym z miejsc sali zabaw razem z dziećmi, skakał jakiś chłopiec obok i skakał, skakał, patrzy na mnie, zatrzymał się i mówi, przepraszam, czy to jest pan? Ja mówię, ale o co pytasz? Czy pan pobił rekord Guinnessa? Tak. Wow. No i skakał dalej, więc jakby y, pojawiły się takie zmiany, że faktycznie troszeczkę stałem się bardziej rozpoznawalny pod tym względem i ludzie zauważyli, że to jest ten gość, który to zrobił i że było to czymś takim dosyć niesamowitym, bo w sumie w Zielonej Górze są tylko dwa rekordy Guinnessa, więc jeden jest w moim posiadaniu, ja pobiłem rekord w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dwudziestego pierwszego listopada, ustanawiając ten rekord trzydziestu sześciu godzin, a drugi to są dwie dziewczyny, które grały w bóle i to było chyba w roku dwa tysiące osiemnastym. No i więcej takich rekordów do Zielonej Góry nie przywędrowało, więc mam nadzieję, że to grono się powiększy.
Super. No w jednym z wywiadów dla Polskiego Radia powiedziałeś, że jest wielu inspirujących artystów i sportowców, którzy są dla ciebie motywatorami, osiągając własne rekordy. Jednym z nich jest Wojciech Sobierajski, który ostatnio przebiegł boso maraton i ustanowił rekord Polski. I kolejny Brytyjczyk, który opłynął swój kraj wpław. To ludzie, którzy udowadniają, że limity są tylko w głowach i pokonać może, można wszelkie bariery. Kiedy w twojej głowie właśnie pojawiła się taka myśl, że pobijesz rekord Guinnessa, rekord świata i zostaniesz najdłużej rapującym raperem na całym świecie?
Ja powiem tak, to się pojawiła ta sytuacja w momencie, kiedy stworzyłem taki projekt, który zaświtał kiedyś mi w głowie o nazwie sto dni na free. Ruszyłem z tym i zastanawiałem się, czy mam nagrać ostatni dzień setny i po prostu zarapować i skończyć, czy zrobić coś większego. No i wtedy wpadłem na szalony pomysł, że zarapuję przez cztery godziny. No i chciałem pobić w ten sposób rekord Polski, bo z, z, kontaktowałem się z Biurem Rekordów Polski, no i powiedzieli mi, że nie ma nikogo, kto ustaliłby jakąś taką czasówkę, więc zrobiłem te cztery godziny i na drugi dzień, kiedy było już po wszystkim, byłem tym faktem oczywiście zadowolony, zajarany na maksa, no i zapytałem się córek, jedna jeszcze wtedy nic nie mówiła, druga mówiła i zapytałem się, co, co i nagrałem taki filmik, gdzie mówię, że rekord Polski pobity, to co dziewczyny, czas pobić rekord Guinnessa, kamera na niej i one tak, tak. No i wtedy pomyślałem sobie, że faktycznie to było cztery lata temu.
że może faktycznie ten rekord Guinnessa jest do zrobienia i przez trzy lata ta myśl dojrzewała, gdzieś tam e, cały czas kombinowałem, e, sprawdzałem, ten rekord się zmieniał, był cały czas pobijany, były coraz większe czasówki, więc jakby z roku na rok co, ciągle ta myśl gdzieś się pojawiała, żeby ten rekord Guinnessa zrobić. No i finalnie postanowiłem, żeby to zrobić w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym po akcji dwudziestu czterech godzin, gdyż na kanwie tych dwudziestu czterech godzin i tego wydarzenia wiedziałem, że jestem w stanie dźwignąć te trzydzieści trzy godziny. Dlatego też postanowiłem po prostu wtedy zacząć się przygotowywać. Przygotowania trwały długo i ten pomysł dojrzewał bardzo w mojej głowie, ale też codziennie starałem się robić jedną rzecz. Przykleiłem sobie naklejkę rekordów Guinnessa i kiedy wstawałem, widziałem tą naklejkę i mówiłem sobie, że zrobię ten rekord. A wracając do osób, które mnie inspirują, to faktycznie są to sportowcy i tacy ludzie, którzy są lekko, nie powiem, że porąbani, bo to jest nie, nie, nieadekwatne słowo, ale zwariowani na tyle, że robią bardzo ciekawe rzeczy. Wojtek Sobierajski, akurat to podesłał mi mój przyjaciel, jego profil i powiedział: zobacz, ten gość jest podobny do ciebie, też ma szalone pomysły, zobacz, co on kombinuje. Jestem w szoku. Po obejrzeniu jego profilu i śledzeniu obecnie jego poczynań, trzymam kciuki, cały czas powtarza tylko zwycięstwo i mi w głowie siedziało też tylko zwycięstwo, jak robiłem to. Więc jakby taki fajny motywator i mega inspiracja, człowiek naprawdę, który robi wielkie rzeczy. No i też ten właśnie człowiek, jak to tutaj zostało nazwane, z Wielkiej Brytanii, niesamowity gość, Ross Edgley, który właśnie opłynął wpław w Wielką Brytanię. No i tak jak sobie myślałem, że gość spędził w wodzie prawie sto pięćdziesiąt dni, nie cały czas oczywiście, płynął osiem godzin, wysiadał na łódź i potem z powrotem jadł, spał i do wody. Więc jak pomyślałem sobie, że mam zrobić trzydzieści sześć godzin, to to nie jest dużo i dam radę.
Ja ci powiem, że ja śledziłem y, bicie tego rekordu, tak kładłem się spać, wstawałem, a ty ciągle tam jechałeś z koksem. I generalnie no, byłem pełnym y, podziwu, bo właśnie w jednej z y, twoich piosenek śpiewasz y, to ja Rademenez, Rademenez, choć czasem Raderminator i powiem szczerze, że no, dla mnie jesteś tym Raderminatorem, oczywiście parafrazując słowa Terminator, no jakaś taka niezniszczalna maszyna, bo no nie oszukujmy się, trzydzieści sześć godzin to naprawdę wielki wyczyn i my, członkowie Ruchu Ludowego, mamy pewne tradycje treningu gardłowego, if you know what I mean, ale chciałbym poznać twoje jakby przygotowania. Jak ty się przygotowywałeś w ogóle do tego? No bo nie oszukujmy się, to nie jest tak, że z biegu zwykły taki człowiek jak ja teraz na przykład mógłby sobie powiedzieć, a dobra, pobiję tego Rademeneza, nie? Tam czterdzieści godzin sobie porapuję teraz.
Ja powiem tak, no to jest dosyć skomplikowana sytuacja, ponieważ ja, jak już wcześniej wspomniałem, robiłem ten rekord czterogodzinny, potem zrobiłem akcję dwunastogodzinną. Potem była sytuacja, gdzie były zbierane pieniądze dla Ani, ten, ta akcja charytatywna dwadzieścia cztery godziny rapowania i do każdej z tych akcji w jakiś sposób się przygotowywałem. Jeżeli chodzi o gardło, obawiałem się najbardziej tego, co się wydarzy z człowiekiem, który przez trzydzieści sześć godzin non-stop gada. Jeszcze rapuje w dodatku. Więc zastanawiałem się, co Co, to, jak, co się wydarzy dokładnie, ale też spotkałem się z rehabilitantką głosu, która powiedziała, że to po pierwsze jest pomysł bardzo szalony i taki, że mogę stracić głos, więc żebym z tym uważał, ale też jakby doradziła mi rzeczy, które stosować.
Nawet tak.
Na pewno specjalne, bym to powiedział, nie mruczenie, ale wykonywanie takiego ćwiczenia, żeby rezonacja szła przez nos, nie przez gardło, żeby jak najmniej używać strun głosowych i je, że tak powiem, przeciążać. Na pewno też to, żeby w odpowiedni sposób nawilżać gardło i pić tylko wodę w temperaturze, która jest zbliżona do temperatury ciała, żeby też nie tracić po pierwsze energii na ogrzewanie tej wody, a po drugie, żeby nie psuć sobie strun głosowych chłodną wodą, co też niewielokrotnie udało mi się razy zrobić podczas jakichś wydarzeń gdzieś w kraju, gdzie prowadziłem tę imprezę, gdzie piłem zimną wodę, a wieczorem miałem zdarte gardło.
Czy, czyli, czyli w trakcie bicia tego rekordu ktoś czuwał nad temperaturą tej wody? Czyli ona była podawana do, y, tobie w tej temperaturze tam trzydzieści sześć przecinek sześć?
Ogólnie powiem tak, że przy tym wydarzeniu coś, czego nie było widać na kamerze, na kamerze było widać mnie, moich gości na scenie i D J, ale łącznie trzydzieści sześć osób około brało udział w tym, że byli z takimi, bym to powiedział, sędziami, którzy dbają o to, żeby zgadzały się tematy, żeby przerwy czasowe przebiegały zgodnie z planem oraz osoby, które były koordynatorami, bym to powiedział, posiłków, wody, wszystkiego.
No właśnie, tak, dokładnie.
Jak zarapowałem, że na przykład była sytuacja, że chciałbym się napić wody cieplejszej, bo ta jest chłodna. Jeśli, jeżeli możecie mi ją poddać, będę wdzięczny, więc lecimy dalej tutaj sobie, a ja jedną tylko rzecz mam teraz w głowie. Wody ciepłej napiłbym się, więc podajcie mi ją. O, widzę, że już ktoś biegnie, dziękuję. I kontynuuję i sobie rapuję. I ta ciepła woda, jak była za gorąca, to ją odstawiałem na bok, a piłem tą, którą miałem taką już, bym powiedział, cieplejszą.
Aha.
Ale zawsze czekała gdzieś ta woda, wrzątek, po prostu tam był na okrągło dolewany do szklanek, żebym też po jakimś czasie mógł tej wody w takiej temperaturze odpowiedniej się napić. Przynosiło to ulgę. Polecam, jeżeli dużo będziesz miał okazję pracować głosem, polecam pić ciepłą wodę. No i można powiedzieć, że teraz już na wszystkich wydarzeniach, gdziekolwiek się nie pojawiam, to proszę o to, żeby mi podawali wrzątek. Bo ja sobie ten wrzątek odstawiam, po jakimś czasie jest na tyle dobry do picia, że piję tą ciepłą wodę i wieczorami nie mam problemów ze strunami głosowymi, więc to jest super rzecz.
No ciekawa rada, zdarza mi się nieraz coś tam pośpiewać czy pogadać na scenie, nigdy tego nie stosowałem. Ale nie ukrywam, że już wiele lat temu słuchałem polskiego rapu i hip-hopu. Wyrosłem na takich utworach, oczywiście jestem troszeczkę starszy od ciebie, Liroya, P I, jeden osiem L, Mezo, Kaliber czy D K A. I ten okres takiego słuchania tej muzyki przy, przyszedł u mnie na taki okres młodzieńczego buntu. Takie chwile, o których może nie wypada mówić, ale bardzo miło je wspominać. Natomiast przygotowując się do tego programu z tobą, no przerobiłem twoją audiotekę i cofnąłem się w czasie o kilka dobrych lat. I za co muszę ci podziękować, bo naprawdę przypomniały mi się fajne chwile. Ale czy był w Polsce jakiś taki muzyk, raper, hip-hopowiec, który jakby odcisnął piętno trwałe na tobie, że jakby chciałeś się na nim wzorować, czy też był twoim takim idolem?
Ja powiem tak, ja w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zacząłem tańczyć breka, dzięki temu, że mój brat zaczął tańczyć i wtedy wszedłem, można powiedzieć, w kulturę hip-hop. Zacząłem słuchać rapu, jak słuchał mój starszy brat. Poznawałem różnych artystów i często jeździliśmy na zawody. I na jednych, zawod- na jednych zawodach, które się odbywały, był koncert i prowadził to też O S T R. Mega mi się podobało, jak freestylował, mega mi się podobało, jak w ogóle gra. Zresztą mam jego wszystkie płyty i kasety nawet, te wcześniejsze, z wcześniejszych lat. I jestem, że tak powiem, ogromnym fanem jego twórczości, jest dla mnie wielką inspiracją i jeżeli chodzi o freestyle, to też zawsze obserwowałem, co robi, jak robi i bardzo mi się to podoba, więc jakby to jest taki, taka osoba, która chyba największy wpływ wywarła na mnie, jeżeli chodzi o rapowanie. Pamiętam, że nawet na obozach, na magnetofonie jeszcze, na magnetofonie, co ja gadam, na odtwarzaczu, na słuchawkach sobie słuchałem wszystkie utwory jeden po drugim w kółko, tylko wertując. Tak więc to chyba, jeśli chodzi o takie muzyczne inspiracje, to O S T R.
Aha, no bo każdy z nas gdzieś tam w szkole podstawowej y, zmierzył się z taką rozprawą filozoficzną, nie? Jak pani kazała w domu napisać takie wypracowanie, kim chciałbyś zostać w przyszłości, nie? Ja na przykład pisałem, że chciałbym być marynarzem, ja jak Krzysztof Krawczyk, nie? Nie to tam, żeby w te karty grać, te bryki rozbijać, ale żeby tych wiele pięknych kobiet znać, nie? Natomiast czy ty już właśnie wtedy jakby wiedziałeś, że o, ja bym tam chciał być raperem, tam inni coś tam pisali, czy ty miałeś jakby inne marzenie jako młody chłopiec takie, chciałeś być kimś innym, dopiero właśnie później się zainspirowałeś tą muzyką?
Ja powiem tak, szczerze nie pamiętam, co pisałem, kim chciałem być. Chyba standardowo, jak każdy chłopak na podwórku, chciałem być piłkarzem. To mi tak mi się wydaje, że to był taki pierwszy pomysł. Potem gdzieś, mimo tego, że byłem b-boyem i ogólnie obracałem się w kulturze hip-hop, to mega byłem zajarany chemią i biologią i nawet byłem na profilu biolchem, więc to też jakiś w ogóle totalny abstrakt, ale podobało mi się to, te związki chemiczne, jak, że tak powiem, rozpisywanie, tworzenie tam rzeczy i to wszystko szło mi bezproblemowo. No, ale nie miałem jakiegoś takiego pomysłu, że będę od początku zajmował się właśnie tym, co robię teraz. To wyszło w momencie, kiedy poprowadziłem pierwsze wydarzenie w Słubicach w dwa tysiące ósmym roku, jeżeli chodzi o konferencjerkę i działania takie na scenie. No i potem zaczęło się to rozkręcać, ale rapowałem też już zdecydowanie wcześniej, tylko jakby robiłem to zawsze hobbystycznie i nie traktowałem tego jako taką rzecz, którą będę robił całe życie i już można powiedzieć dorosłe życie, bo od kilku lat, jak nie więcej, <laughs> jest to dorosłe życie, ale Jakby nie spodziewałem się tego i też niektóre rzeczy wyszły tak po prostu, że nimi się zafascynowałem na maksa. W momencie, kiedy zacząłem to już robić i stało się to takim bardzo cudownym, bym to powiedział, momentem każdego dnia, że jeżeli się to robi, to czuje się fajne spełnienie i coś, co jest, stało, co było pasją, staje się takim dniem codziennym, też żeby to nie zabrzmiało źle, że codziennym dniem, tylko taką rzeczą, którą codziennie fajnie jest robić.
Właśnie w tej chwili w studiu znajdują się trzy osoby. Jestem ja, jesteś ty i jest tutaj producent programu i co ciekawe, żadnego z nas nie ma w Wikipedii. I właśnie to trzeba zmienić, bo ja myślę, że jak już teraz jesteś rekordzistą świata, no to taki Eminem, fifty Cent, czy Snoop Doggy Dogg, czy Snoop Dogg, jak on się teraz nazywa, no żeby mieli możliwość też przeczytania coś o tobie. I my tutaj przygotowaliśmy taki wpis do Wikipedii o tobie, taki trochę w stylu rapu, ja spróbuję tutaj sobie przyrapować, nie? I powiesz, no, czy, czy tu wszystko się będzie zgadzało, nie?
Czekam, czekam.
Ja tutaj trochę tak spróbuję zarapować, oczywiście. E, słucham?
To beatbox może zrobić. Może zrobić muzykę do tego.
No dobra. Radosław Bąkowski, Rademenezem zwany, przez polskie dziewczyny niezwykle lubiany, pobił rekord świata w najdłuższym rapowaniu, spędza dużo czasu na graniu i śpiewaniu. W Zielonej Górze ten młodzieniec zamieszkuje i tutaj głównie rymuje i rapuje. Ma żonę, dwie córki i fajnego kota. Na sprzedaży płyt zarobił dużo złota.
To cie, ciekawa, ciekawy wpis. Nie wiem, jeszcze, nie, jeszcze tej ostatnia linijka tylko się, się, się nie zgadza, ale możliwe, że się zgodzi.
Ja to tak przygotowane, jak będziesz chciał się tym posiłkować, nie ma sprawy, <laughs> możesz śmiało używać, ale e, przejdźmy do kolejnej rzeczy, bo jeden z twoich najnowszych projektów to Zdrowa Mowa, e, czyli takie szkolenia z wystąpień publicznych i jaką radę mógłbyś dać tak dobrze zapowiadającemu się młodemu i przystojnemu politykowi jak ja?
Mhm. Jaką radę dać? Zależy, w jakim obrębie tutaj byśmy nad tym, pracowali nad, tej, nad tą zdrową mową. Czy to ma być na temat, na temat...
No właśnie, bo jak to wygląda, zdrowa mowa, czy to y, są takie szkolenia z poprawności wypowiadania się, czy to są takie szkolenia z przygotowywania się, żeby zrobić, nie wiem, jakąś taką gimnastykę buzi języka?
Ja powiem tak, ja powiem tak, zdrowa mowa brzmi to jako, że coś będzie tylko związane z mową, ale pytanie jest takie, czy do mowy potrzeba mowy?
Opowiedz coś więcej troszeczkę. Mhm.
Bo niekiedy mówimy tym, jak wyglądamy, jak się prezentujemy, jakie mamy zachowania, nasze stany fizjologiczne, wszystko po prostu, które rzeczy zachodzą, które widzimy potem w obrazie, widzą nas ludzie, którzy są przed sceną, widzą różne rzeczy.
Dokładnie.
Widzą to, jak gestykulujemy, czy nie gestykulujemy, widzą to, czy skaczemy z nogi na nogę, czy nie. Po prostu podczas zdrowej mowy, kiedy pracuję z ludźmi, czy pracuję z dorosłymi, czy pracuję z młodzieżą, czy pracuję z dziećmi, bo też jakby ten projekt wymyśliłem stricte po to, żeby uczyć dzieci występować publicznie. Mnie nikt tego nie uczył. No i to po prostu stwierdziłem jedno, że gdybym wiedział wszystko, co wiem teraz, to w swoim życiu niczego kompletnie bym nie zmienił i zrobiłbym wszystko tak samo, tylko trzy razy szybciej.
Jasne, czyli generalnie zdrowa mowa, bo tak pierwsza rzecz, jaka mi się skojarzyła, to no zdrowa, coś ze zdrowiem, tak, ale czyli jest to takie szersze pojęcie mówiące o tym, że nie tylko powinniśmy przykładać wagę do tego, w jaki sposób się wysławiamy, ale do tego też, jak wyglądamy, jakie gesty yy, czynimy, tak, bo to też jest jakaś forma komunikacji, tak? Dobrze, dobrze to teraz pojmuję?
Dokładnie. Bardzo dobrze. Plus do tego, jakie można stosować metody, techniki, które usprawniają przekaz i powodują, że słuchacze chętniej nas słuchają, niż to jest możliwe.
No właśnie, był, By, był kiedyś taki, taka komedia romantyczna Hitch i tam był taki facet, co doradzał facetom, jak tam z kobietami się komunikować, to też takie, ten, masz takie zajęcia dla zaawansowanych?
Kojarzę.
<laughs>
<laughs> Takich zajęć nie, ale jeżeli chodzi o to, w jaki sposób przekazywać jakieś informacje, jak to robić, jakie są triki i sposoby i metody na to, żeby słuchacze chętniej nas słuchali, żeby nie odwracali głowy, gdzie teraz jest to dosyć ciężkie i trudne, bo w sumie jest era smartfonów, więc każdy w momencie, kiedy się lekko znudzi, może wyciągnąć telefon, zacząć sobie scrollować i już możemy stracić słuchacza, więc też jakby to są różne rzeczy, które działają na to, aby nasz odbiorca po prostu lepiej odbierał informacje, a my jako mówcy, żebyśmy mogli po prostu łatwiej i zgrabniej prezentować to, co chcemy zrobić i żeby nie robić takich błędów, które się zdarzają niestety bardzo często, ze względu na to, że po prostu nikt tego nie wie, bo nikt tego nigdy w życiu nie był uczony, chyba że ktoś był w szkole dyplomacji, to wtedy może miał z tego jakieś zajęcia, bądź też może gdzieś na studiach miał zajęcia praktyczne, gdzie po prostu oprócz tylko i wyłącznie teorii, czym jest komunikacja werbalna i niewerbalna, oprócz teorii, jakie są metody, techniki w formach komunikacji, miał praktykę, ale ja się z tym nie spotkałem w swojej edukacji, więc mam nadzieję, że po prostu takie zajęcia, które też już prowadziłem w zielonogórskich szkołach i mam zamiar prowadzić jeszcze dalej, bo też już ruszają wakacje, więc jeżdżę z tym po obozach tanecznych w szczególności, chociaż też odzywają się inne obozy, które też chciałyby, aby dzieci miały taką dodatkową formę, można powiedzieć, i rozrywki, ale też formę wiedzy, zdobycia, nabycia, bo to jest coś, czego faktycznie nikt nie uczy, w szczególności dzieci i młodzieży, a wystąpienie publiczne to jest to, co mamy teraz, czyli rozmowa w radiu z wizją, rozmowa w wywiadach, rozmowa w telewizji, czy choćby odpowiedź przy tablicy, rozmowa kwalifikacyjna, jeżeli chodzi o pracę, bądź nawet wcześniejsze egzaminy ustne.
Tak.
To są rzeczy, na których bardzo dużo zależy od tego, w jaki sposób będziemy się prezentować, w jaki sposób będziemy mówić. A jeżeli nie będziemy o to dbać, bo nie będziemy tego wiedzieć, to możemy na tym tylko stracić.
Bardzo mi się podoba ten projekt, bo w zasadzie często Właśnie takie rzeczy, które zdarzają nam się w szkole podstawowej, bądź też na początku nauki w szkole średniej, rzutują później na naszym życiu dorosłym. I często jest, że właśnie ludzie zamykają się, bo mają jakieś takie przeżycie, bo gdzieś tam na przedstawieniu szkolnym ktoś zapomniał roli, jak grał Czerwonego Kapturka. I bardzo mi się właśnie podoba ten twój projekt, że już od najmłodszych lat przygotowuje się dzieci do tych wystąpień publicznych, gdzie nabiera się pewnej śmiałości, pewnej wiedzy i, i praktyki też do tego, żeby później radzić sobie w życiu dorosłym, bo nie ukrywajmy, nigdy nie uciekniemy od tych wystąpień. No nie każdy będzie miał program, nie każdy będzie rapował na scenie, ale prędzej czy później przyjdzie nam prezentować jakieś dokonania swojej pracy przed szefostwem. To też jest wystąpienie publiczne i naprawdę kibicuję ci mocno, żebyś tutaj miał dużo roboty i też, żeby ta robota przekładała się później na efekty dla tej młodzieży, z którą te zajęcia prowadzisz. Jeden rekord mamy pobity, przygotowaliśmy dla ciebie kolejne wyzwanie. Proszę o materiał wideo.
Zakomodowanie, oko do cienia, stanę na dole, wychylam się znów. Robię to po to, by tobie pokazać, że poza zasięgiem jesteśmy tu. Zakompletowani się sami do dupy latamy, latamy za celu mirażem, choć podolanego na glebę kałuże to mamy, o mamy, że mamy nie damy. Sami składamy te klipy do kupy i lupy do dupy, to robota talerz, póki to styka, to po to by przeżyć bitu paliwo to noga na gaz. Generowanie mamony na muzie jest spoko, to póki to nie jest chłam. Eminem Aguilera disował dziś kolaboruje z Nicki Minaj, od fejka Drake'a do Pink Wayne'a, C na topie, niby to rap, stale tu nowe levele, głupoty to pokoleniowy tu małpi gaj. Tak to paka tematów, że karykatura rodowodu rapu, kariera pozera, napiera na zera, nabiera na panu ich tu mało latów. Byle debile do nowi idole, gdzie paka tu paka i Lauryn Hill, zdewaluowana ta waluta rapu, gdy dziara na czole pokonały skill.
M C Silk rzucił wyzwanie Eminemowi i, i pobił tam ten jego prędkość rapu, nie? Czy, czy rzucisz wyzwanie M C Silkowi?
Mhm. Totalnie w tej jakby szybkości nie odnajduję się. Bardzo szanuję M C Silka, też miałem okazję poznać kiedyś i jeśli chodzi o tą prędkość, to faktycznie jest najszybszy, jeżeli chodzi o to. Nie wiem, czy zostanie ta odpowiedź nagrana, ale bardzo fajny pomysł z tym, żeby ten filmik szedł powoli, powoli, powoli się przyspieszał. Jeśli chodzi o skill szybkości, to też wielokrotnie pokazywał to na różnych swoich projektach właśnie, że to jest sztos na maksa. Szanuję, podziwiam, i, ale wyzwania mu nie rzucę. To ja, ja, ja się nie odnajduję w tym.
Nie.
Też nie próbowałem nigdy takiego szybkiego rapowania, chociaż potrafię szybko mówić, ale też jakby nie próbowałem na razie jeszcze robić czegoś takiego tak szybko.
No i dobra, do, dotarliśmy do ostatniego punktu.
Więc, więc nie wiem.
Tutaj trzeba dekorację trochę zmienić, żeby się zrobiło trochę świąte.
To jest, to jest trzeci członek załogi tutaj dzisiaj.
<laughs> Tak, to jest ten producent.
<laughs>
<laughs> Producent programu, który zdążył już się rozmnożyć. Zbliżają się święta wielkanocne. Usiądziemy niedługo właśnie do wielkanocnego stołu z rodzinami. Atmosfera takiego spokoju, radości. No i tak sobie pomyślałem, czy mógłbyś wyrapować takie życzenia dla naszych widzów?
Nie ma problemu, tylko musisz zrobić beatbox.
Ale ja nie umiem.
<laughs> Prosta zasada jest z beatboxem, wystarczy zrobić taki dźwięk p, jak jest p, p,
No dobra, to...
No i, i mamy p. I teraz jeszcze tylko y, hi-hat, czyli y, te talerze. Pięknie. Idealnie życzenia wysyłamy, więc do wszystkich, którzy tu oglądają nas, pozdrawiamy was, też życzymy wesołego jajka i uśmiechniętych wszystkich dokładnie dni. I oprócz tego wysyłam wam jeszcze miłego newsa. Życzę wszystkim słuchającym mokrego dyngusa.
Super! Dziękuję bardzo. Ja również dołączam się do życzeń. Życzę wam e, spokojnych, radosnych świąt wielkanocnych, mokrego dyngusa, ale przede wszystkim e, takiego spełnienia marzeń i żebyście potrafili oderwać się od tych problemów dnia codziennego. To był program Polityczna Szafa Arkadiusza Dąbrowskiego. Do zobaczenia za tydzień. Dziękuję bardzo.